No teraz jesteśmy na przylądku Rozewie. Tutaj pisze, że to jest najbardziej na północ wysunięty kraniec Polski. O, to jest porośnięty lasem bukowym. Tak to wygląda. Trochę już tu poprzegradzano. Tu jest ta wielka, fajny widok morza. Myślę, że tam przejdę. Jakby tak jest trochę niebezpiecznie, bo widzę, że już drzewa padają. Się podmywane to jest wszystko. No ale no cóż. Niestety raz się żyje. Tak, tutaj widać już, że <clears throat> znowu podmyło, znowu się pozarywało. Wejdziemy do granicy lasu teraz. O, ładnie strzaskane. No, się obsuwa wszystko. Wielkie buki spadają. Ja, tam dalej nie idę. Tutaj widać, wszystko leci. Nie aż tak strasznie mocno, ale zawsze. No, jest taka jak po kataklizmie i tam morze w oddali.